Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Aj, prawie by mi upadło. Prawie by mi wypadło z moich rąk i się potłukło. Udało się. Dzisiaj w Ewangelii Chrystus mówi nam, że jesteśmy bezpieczni w Jego dłoniach. On dzisiaj chce Ci powiedzieć, że Cię mocno trzyma i nic i nikt nie jest w stanie wyrwać Cię z Jego dłoni. W tym tygodniu słyszymy dużo o dobrym pasterzu. W niedzielę słyszeliśmy o tym, że On jest bramą, przez którą się wchodzi. Wczoraj słyszeliśmy o tym, że On dobrowolnie oddaje swoje życie za Ciebie. I dzisiaj chcę Ci jeszcze powiedzieć, że jesteś bezpieczny, jesteś bezpieczna w Jego dłoniach. I to jest ważne dla nas, żebyśmy wiedzieli, że nic nam się nie stanie, dopóki jesteśmy w Jego dłoniach. A kiedy jesteśmy w Jego dłoniach? No właśnie, to mówi nam też dzisiaj Ewangelia. Kiedy słuchamy Jego głosu, idziemy za Nim. I wtedy nic i nic nie jest w stanie wyrwać nas z Jego kochających, miłujących dłoni. Zapytaj się siebie dzisiaj, czy słuchasz Jego głosu? Czy idziesz za Jego głosem? Jego głos, który się wyraża przez Pismo Święte, wyraża się przez natchnienia Ducha Świętego, przez nauczanie i tradycję Kościoła. Czy naprawdę przyjmujesz to wszystko? Czy może tylko sobie wybierasz niektóre rzeczy, które ci pasują? Chrystus Ciebie zaprasza, żebyś przyjął wszystko, bo wtedy jesteś bezpieczny w Jego dłoniach. Zaufaj Mu, nie bój się iść do Niego, bo jesteś bezpieczny. Mimo że nam często rzeczy upadają, bo jesteśmy skupieni na innych rzeczach. Jemu nigdy nie wypadniesz z rąk. Dlaczego? Bo On jest skupiony na, na Tobie całkowicie. Oddał za Ciebie swoje życie. Więc przyjmij ten dar, ciesz się te, z tego daru, tej wielkiej miłości, ale zobacz, czy idziesz za Nim, czy chcesz być w Jego rękach, czy chcesz przyjąć to objęcie miłości, które dzisiaj ma dla Ciebie, to objęcie, które sprawia, że możesz być szczęśliwym już na tej ziemi i później w wieczności. Pięknego dnia z Bogiem. Trzymajmy rzeczy mocno. Co więcej, trzymajmy się mocno Chrystusa. Pięknego dnia z Bogiem.